Cześć, z tej strony Kuba. Dzisiaj macie już chyba dwunasty odcinek yy, Polskiej Wsi. Dzisiaj zajmiemy się orką, oczywiście naszym kochanym Fendtem. Wyłączymy sobie chudy. Jedziemy. Tu tutaj coś, szyba się troszeczkę zbugowała, ale no jeszcze troszeczkę. Poprzeczniaka sobie walniemy. Zdecydowałem tak, yy, ponieważ oni mi odpisali, ta spółka, że mi yy, przyniosą yy, lawetę, przyniosą, yy, dostarczą mi jakąś lawetę yy, z, dostarczą mi lawetę z, yy, z tirem i tak, i pomyślałem, że tak, weźmiemy sobie Fendta, sześćdziesiątkę i y, Poznaniaka. I to tyle. I nic więcej nie będziemy brać. Albo y, zamiast Poznaniaka byśmy sobie wzięli y, właśnie ten pług. Ale to jeszcze nie wiem. No. Nie wiem, jak to się wszystko tam na lawetę będzie mieścić. Kurde, tutaj robię taki bałagan. A tam podobno, y, tam mi napisali, że już, że miejscowość będzie się nazywała yy, Bolusiowa. Tak, będziemy tam właśnie sobie grać. Bolusiowo będzie, także będziemy się przeprowadzać tam. I następny sezon już y, właśnie na Bolusiowie już najprawdopodobniej będzie y, na multiplayer. Y, będzie z moim, że tak powiem, no, kolegą, z moim kolegą, który mi zawsze, no, który mi pomógł tutaj ze wszystkimi modami. Pozdra- pozdrawiam go, naprawdę pomógł mi ze wszystkim, pomógł mi yy, mapy znaleźć, wszystko, także on dzisiaj tam po nowy komputer jedzie. Do następnego odcinka już będziemy ten, będziemy się, po prostu będzie albo w tle, albo będzie grał, no chyba że nie będzie mógł, czy coś takiego. Ale postaram się, żeby był jak najczęściej na odcinkach.
Nie wiem, może mi zrobią jakąś niespodziankę, czy jak. Chociaż wątpię w to, że mi tam na Boluśowie jak, jakieś maszyny dadzą. Może, może tam gdzieś mi podrzucą jakieś rzeczy, ale to jeszcze nie wiem. Fajnie się tam w tym fendtem robi. Ja myślę, że ja go troszeczkę przerobię, ale to już tam jak będziemy na tej nowej farmie, to ja go tro- sobie troszeczkę przerobię. Albo nawet jeszcze przed, jak będę miał chwilkę wolnego czasu. Ale to oczywiście poza odcinkiem. Dobra. Pierwsze pole, pole zaorane. Lecimy na kolejne. No, no jeszcze zostały nam dwa. Tutaj podbierane, bo tu wyciągałem przecież, powiedziałem przez pole już. Strasznie, zauważyłem, że strasznie mi się ten fendt ślizga. Ślizga. Będę musiał mu te opony też troszeczkę podrasować.
Trzeba zrobić cięcie, żeby mi się nagranie nie wyłączyło. Dobra. O, już.
Myślę, że w następnym odcinku będzie już agregatowanie, to myślę, że nam dwa odcinki może zająć. To będzie agregatowanie i, i tyle. I przewózka na następną, no, przewózka na nową farmę. Dziękuję wam za, nie wiem, czy to przypadkowo się tak stało, czy jak, ale dziękuję za aż sto sześć, sto siedemdziesiąt wyświetleń pod y, filmem Siew Jęczmienia. Nie wiem, to chyba przypadkowo ludzie wchodzili sobie, żeby tam zobaczyć, myśleli, że to po miniaturce, że, y, że to naprawdę taki prawdziwy siew. No ale bardzo, ale to bardzo wam za to dziękuję. I chciałbym powiedzieć, że jedna osoba mi mówiła, że to jest jej, o jej, ten, jej zdjęcie i tak dalej. I brałem to, wpisałem się jęczmienia z grafiki, także nie miej do mnie pretensji, nie moja wina, trzeba było nie udostępniać na grafice, nie wiem co, co żeś zrobił, trzeba było nie udostępniać do internetu i tyle ci powiem. Bo ja tam próbowałem to zmienić, ale coś mi się nie chciało zapisać. Trzeba było nie wystawiać, yy, nie nie publikować tego zdjęcia. Tak to by nie było żadnego pro- problemu. Kurde. Dobra, to było na tyle w tym odcinku. Trzymajcie się do następnego. W następnym odcinku agregatowanie i w jeszcze następnym chyba też agregatowanie. Także no, cześć.